Thank you for your question.
Dziękuję za Twoje pytanie.
When you see people making an issue out of baptism in the name of Jesus only, understand something.
Gdy widzisz ludzi robiących problem z kwestii chrztów tylko w imieniu Jezusa, zrozumcie coś.
They are Sabellian heretics.
Są sabelianistycznymi heretykami.
The real issue is not baptism.
Prawdziwą kwestią nie jest chrzest.
The real issue is they do not believe in one God and three divine persons.
Prawdziwą kwestią jest to, że nie wierzą w jednego Boga w trzech boskich osobach.
I'm not fussed if somebody uses the term Trinity or not, or triunity or not, but I am fussed if someone denies it is one God in three eternally existing divine persons.
Nie robię awantury z kimś, kto używa terminu trójca lub nie, czy trójjedyny czy nie, ale jestem przeciwko komuś, kto zaprzecza jednemu Bogu w trzech wiecznie istniejących osobach boskich.
The Father, Son, and Holy Spirit are three persons, but yet one God.
Ojciec, Syn i Duch Święty są trzema oddzielnymi osobami i wciąż jednym Bogiem.
We see this in the martyrdom of Stephen.
Widzimy to w męczeństwie Szczepana. Duch Święty jest tam, w Szczepanie,
The Holy Spirit is there in Stephen, we are told, but then he beholds Jesus at the right hand of the Father.
jak jest nam powiedziane. Ale potem widzi Jezusa po prawicy Ojca.
There are three persons of the Trinity.
Są trzy osoby Trójcy.
It is not a trinity of manifestations.
Nie jest to Trójca manifestacji.
The Jesus only people say the Father is Jesus, Jesus is Jesus, and the Holy Spirit is Jesus.
Ludzie od Jezus tylko, jednościowcy, mówią, że Ojciec jest Jezusem, Jezus jest Jezusem i Duch Święty jest Jezusem.
The ancient heresy of Sabellianism.
Starożytna herezja sabelianizmu. Jest to forma czegoś zwanego modalizmem.
It is a form of something known as modalism. We should not believe it.
Nie powinniśmy wierzyć temu.
The issue with them is not baptism.
Kwestią nie jest chrzest.
Now let's look at the baptism aspect of this in the book of Acts.
Zobaczmy teraz na aspekt tego w chrzcie w dziejach apostolskich.
They try to argue their theology from Acts.
Będą próbować argumentować ich teologię w oparciu o dzieje. Zrozumcie, że narracja chrztu lub świadectwo w dziejach apostolskich jest opisowe,
Understand that the baptismal narratives or accounts in the book of Acts are descriptive, not proscriptive.
nie nakazowe.
Are descriptive, but not proscriptive.
Jest opisowe, ale nie nakazowe.
We base our doctrine, first of all, on what is proscriptive, not on what is descriptive.
My bazujemy naszą doktrynę po pierwsze na tym, co jest nakazane, a nie opisane. Te dwa nie są koniecznie sprzeczne,
The two are not necessarily or not contradictory, but we look first at what is proscriptive.
ale najpierw patrzymy na to, co jest nakazem.
In the Great Commission, Jesus said, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
W wielkim nakazie Jezus powiedział: chrzcijcie ich w imieniu Ojca, Syna i Ducha Świętego.
That is proscriptive.
To jest nakaz. Róbcie to w ten sposób.
Do it this way. In Acts, where you see in the name of Jesus, it is descriptive.
W dziejach, gdy widzicie imię Jezusa, jest to opisowe.
They baptized them in the name of Jesus.
Chrzczą ich w imieniu Jezusa. Dlaczego?
Why? We have to understand something.
Musimy coś zrozumieć. Chrzest był zarówno żydowską praktyką, szeroko rozpowszechnioną żydowską praktyką.
Baptism was both a Jewish practice, a widespread Jewish practice. John the Baptist had already been baptizing people in preparation for the coming of Jesus.
Jan Chrzciciel już chrzcił ludzi i przygotowywał ich na przyjście Mesjasza.
Yohanan HaMatbil, the Hebrew ritual of Tevilah.
Hebrajski rytuał Tewila.
There are multiple baptisms in Judaism practiced this day, even by Orthodox Jews, called mikvah or mikvah bris.
Jest wiele chrztów w judaizmie praktykowanych dziś, nawet przez ortodoksyjnych Żydów zwanych Mikawot lub Mikaw Bris.
The Jews always had baptism, okay?
Żydzi zawsze mieli chrzest,
But they didn't have baptism in the name of Jesus.
ale nie mieli chrztu w imieniu Jezusa.
It was just in the name of God,
Po prostu w imieniu Boga.
So too, there were pagan versions of baptism practiced in the Greek world.
Więc także istniały pogańskie wersje praktyki chrztu, praktykowane w greckim świecie.
What the book of Acts is doing by emphasizing in the name of Jesus is not proscribing primarily, but describing.
To, co robią dzieje apostolskie przez podkreślenie imienia Jezusa, jest nie nakazem, ale opisem.
It is stating the name of Jesus in order to differentiate between Christian baptism and the baptisms that preceded it in Judaism and in some cases, as in Corinth, in the pagan world.
Stwierdza to imię Jezusa po to, by odróżnić chrześcijański chrzest od chrztów judaistycznych, które go poprzedzały, jak te w pewnym przypadku w Koryncie i pogańskim świecie. Ale formuła, inskrypcja, nakaz jest dany w wielkim nakazie: chrzcijcie ich w imieniu Ojca, Syna i Ducha Świętego.
But the formula, the instruction, the proscriptive is given in the Great Commission, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Now what I do is I say, Beshem Yeshua HaMashiach, ani matbil otcha, Beshem shel Ha'av HaBen V'Ruach HaKodesh.
To, co ja robię, to mówię
In the name of the Lord Jesus Christ, by the authority of the Lord Jesus Christ and in his name, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, autorytecie Pana Jezusa Chrystusa i w Jego imieniu, chrzczę cię w imieniu Ojca, Syna i Ducha Świętego.
It covers all the bases.
Pokrywa to wszystko. Ale pamiętajcie, gdy widzicie ludzi robiących z tego wielki problem z dziejów apostolskich, nie rozumieją Sitzenleben w dziejach, nie rozumieją, co dzieje opisują
But remember, when you see people making this big issue out of Acts, they're not understanding the Sitzenleben of Acts. They're not understanding that what Acts was describing and emphasizing in the name of Jesus was to differentiate it between baptisms that existed, even baptisms that believers had undergone before becoming believers that were not in the name of Jesus within Judaism, within the ministry of John the Baptist, and so on.
i to, że podkreślenie imienia Jezusa było odróżnieniem między chrztami, które istniały, a nawet chrztami, które mieli wierzący przed staniem się wierzącymi, a które nie były w imieniu Jezusa w judaizmie, w posłudze Jana Chrzciciela i tym podobnym. Po drugie, nie rozróżniają między nakazem a opisem.
Secondly, they're not drawing distinction between the proscriptive and the descriptive. But most importantly, understand the real issue with these people is not baptism.
Ale co najważniejsze, zrozumcie prawdziwy problem z tymi ludźmi. To nie jest chrzest, a to, że przyjęli herezję sabelianizmu.
It is that they embrace the heresy of Sabellianism. They are modalist heretics who deny one God in three persons.
Są modalistycznymi heretykami, którzy odrzucają jednego Boga w trzech osobach. Są antytrynitarianami.
They are anti-Trinitarian.
To jest problem.
That is the issue. Now again, the term Trinity was first used by Tertullian, Trinitas.
Ponownie, termin Trójca został po raz pierwszy użyty przez Tertuliana, Trinitas.
I'm not fussed about the term.
Nie awanturuję się o termin, nie musisz mówić Trójca.
You don't have to say Trinity. You could say triunity, or you can just say one God in three persons.
Możesz mówić trójjedność lub po prostu jeden Bóg w trzech osobach.
But it is very clear from John's Gospel in the high priestly prayer of Jesus.
Ale jest bardzo jasne w Ewangelii Jana, w arcykapłańskiej modlitwie Jezusa.
Jesus not only confirms that there's one God in three persons, but he explains the dynamics and interoperation between them.
Jezus nie tylko potwierdza, że jest jeden Bóg w trzech osobach, Jana 17, ale i wyjaśnia dynamikę współdziałania między nimi.
Thank you so much for your question.
Dziękuję bardzo za Twoje pytanie.
My name is Jacob Prasch.
Nazywam się James Jacob Prasch.
God bless.
Niech Bóg błogosławi.